Witajcie kochani. Znów wojna w tym kraju, w świecie. E, Legend of Titan. Jakiś, nie wiem, japoński chyba sojusz. Nie wiem, bo tych krzaczków w ogóle nie kojarzę, nie rozróżniam. Ale wygląda na chyba japoński. Dobra, no fajnie, że inne nacje też grają. Zagrajmy i my. Jest nowe tutaj wspomaganie, szturm, coś takiego jak, jak na turniejach, czyli że wszystkie umiejętności ustawiono na bardzo szybkim, a więc najlepiej brać karty z wolną maną, nie? Ponieważ mają pierdyknięcie, a, a zawsze nie nadążają, powiedzmy, za resztą. Dobra, zobaczmy, kogo tu trzepnąć. Kogoś takiego, jakiegoś słabiaka, słabiaka szukamy. Tararara. Początkowo myślałem, że to jakiś sojusz z Indonezji, ale oni chyba tam mają normalne litery. Czerwono-białe, no to na Japończyków by wskazywało. No zobaczymy. Dobra, wiecie co, spróbujemy tutaj dwóch, czy raczej dwie bohaterki żółte, więc bierzemy fioletową. Tak naprawdę nie ma co tu wydziwiać. Bierzemy ekipę tą samą, z tym, że może weźmiemy tu Quintusa, czyli jednak nie tą samą, Domincję i wiecie co, i Obakana. Zobaczymy, jak się sprawi taka, czyli jednak yy, wolniejsza dużo mana. Myślę, że może być trudna ta wojna z takim dodatkiem. Jeżeli chociaż trochę ci klocki nie spasują, tak jak teraz, to można się praktycznie żegnać. Bo już widzicie, dwie w zasadzie tury minęły chyba. I już kapitan Sargasso odpala. Dobra, ale my już mamy nabitych praktycznie wszystkich. Bez komba proszę, dziękuję bardzo. Puścimy Aerona, powinien coś tu przeczyścić, bardzo dobrze. Tibertus wszystkich. Polecimy ee, właśnie na leczenie. Ciachniemy tu i dobijemy Quintusem.
No pięknie. Pięknie, pięknie. Tu zrzucimy czerwone. W nadziei na fioletowy klocek. Cały czas puszczę te żółte, już trudno. Może się nadzieję na kontratak. Dobra, jeden fioletowy powinien jej wystarczyć. Aj, tu się ułożyły fioletowe. <clears throat> Dobra. Ściągnę tego z lewej. O, Insarnia też wjechała na kontratak. I kolega z Mongolii też. Dziękujemy, udało się. Dobra, poszukajmy następnych. Tu jest dobra ekipa, dwóch czerwonych. Więc tych dublowanych, wiecie co, na tą chwilę ustawię tą ekipę w ten sposób. Znaczy tak, na pewno biorę leczącego, to nie ulega wątpliwości. Natomiast za tego Magniego wziąłbym może to, wiecie co, i zupełnie inaczej to ustawię. Wezmę Magniego tu, Artura tu, Insarnię tu i Ryśka tu. I zobaczymy. Dobra, oczywiście nie ma klocków, więc podciągniemy sobie ten niebieski. Zrzucimy żółte. Ciupinkę brakło, no ciupinkę. Na tą kionę. Dobra, teraz to już będzie wystarczająco. Zrzucimy żółty z środka. Praktycznie nic to nie dało. Tu niebieski. Ach, dzięki. No, ciut brakło. Ciut, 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 ciut. No dobra, ale zobaczymy, co to, co z nas zostanie po tej turze. Niewiele z nas zostało. Hmm. Aj, źle. Źle, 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 źle. No dobra. Najpierw Insarnia powinna pojechać. <clears throat> A potem Artur w Insarnię. Dobra. Mamy na razie plus do... A może jakieś kombo? Może jakieś kombo? Nic nie dali kombosa. Inari odpala, to bardzo denerwująco ma umiejętność. Spróbujemy Insarnię wykończyć. Dobra. Walimy tu, walimy tu, walimy tu. Jest ten unik. Ale to na niewiele się zda. Zrobimy tak, żeby pozbyć się tego zwierzaka. Złożymy tak. I już minęło jej. Dobra. Drugie zwycięstwo.
Ładnie, ładnie. Dobra, jeszcze szukamy kogoś ze zdublowanymi bohaterami. Są żółci znowu. A tak to w sumie chyba nikogo nie ma. Już, albo nie widzę, a tu czerwoni. Dobra, no ale to zdublowane te kolory, które już atakowaliśmy. O, tu fioletowi są. Ale aż cztery czterysta. Hehehe. Teluria. Hmm. A kurczę, raz się żyje, nie? Robię to dla was, drodzy widzowie. Atakuję najcięższą z najcięższych obron. Żółta ekipa. A, tak, i Justice. No, zobaczymy, zobaczymy. No, ciężka ta wojna, powiem wam, bo naprawdę jak klocki nie spasują, to jest, jest tragedia. Tak jak teraz widzicie. Coś się stało. Ledwo, ledwo się coś ruszyło, już jest po ptokach. Bo koleś już cię atakuje. Dobra, u nas June. Dobra, puścimy czerwone na dole. Zielone, żółte, dobra, weszły. Niestety ona atakuje znowu. Vivica w kostiumie zdjęła nam praktycznie całą obronę. No już, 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 bez komba. Kurde, przez to kupię kombo. Ech. Dobra, walniemy Vivikę, bo zdejmie jej trochę many. Kageburado za chwilkę kogoś zabierze ze sobą. No nie wiem, na żółtej ekipie znowu nie ma klocków. Czyżby gra dawała nam coś do zrozumienia? Odpaliła Teluria i to już jest tak naprawdę po wszystkim, wydaje mi się. <clears throat> Teraz Vivica odpaliła, dobra. To już jest przegrane. Także żółta ekipa nie ma coś szczęścia u mnie. No i tak. Dobra, zdjęliśmy chociaż tanka. Mogło być dużo lepiej, gdyby chociaż jeden klocek więcej. Może można było uciec jeszcze. Trudno. Powiem szczerze, że ciężka ta wojna.
Nie wiem, czy, czy aż tak ciężka jak była pomoc polowa, bo tam też troszeczkę można było <laughs> szczękać zębami, jak w ostatniej chwili ci wszystkich uleczało, no ale tu powiem wam, że jest naprawdę ciężko. Dobra. Yy, za chwilę następne ataki. Ja jeszcze trochę poczekam, a dla was to będzie tylko chwila, także do zobaczenia za moment. Hej. I kolejne trzy ataki. Tylko pół godziny do końca wolni. Widzicie wynik wyrównany pięć sto sześćdziesiąt osiem do pięć czterysta dziesięć. Ja cię kręcę, ale będzie <laughs> równiutka wojna. No i co? Nie ma wyjścia. No, zostali sami koksiarze. Także tu weźmiemy, chcąc nie chcąc, czerwone mono. No raczej karty wolne, tak? Bierzemy, ale no tak naprawdę ja nie mam innych, więc to jest pięć moich kart pięciogwiazdkowych. Więc czy szybko, czy wolno jedziemy nimi. Dobra, zobaczmy. Jest parę czerwonych. Podciągnijmy sobie, o, z dołu właśnie, właśnie, właśnie. I damy cztery. I potem z, o, podciągnęły się jeszcze. Więc mamy dwa złożenia po prawej i ze smokiem w środku. Miejmy nadzieję, że to wystarczy na tego gościa, czy gościówę w środku. Pierwszy raz widzę tego bohatera. Dobra, walimy wszystkim, czym, co mamy w nią. Marianka też. I jeszcze na dodatek. O, jeszcze na dole się złożyły czerwone. Dobra, ładnie poszło. Teraz yy, leczenie, tak. Muszą, muszą stracić leczenie. Ech, zostało. Coś zawsze musi zostać. No dobra, ale załatwmy ją. Razem może z Magnim. A mogłem w sumie Elenę, kurczę, wykorzystać do tego. Dobra, i po, polecieć prawą stronę. No trudno. Błąd, ale mam combo yy, królowa, czy dama kier, przepraszam, dama kier yy, i Elena, więc wszystkie ich umiejętności specjalne są skierowane yy, w damę kier z ripostą. Także widzicie, Magni się nadział. No, Quintus już się nie nadzieje. Pokonana dosyć mocna drużyna, powiedziałbym. Elegancko, sto siedem punktów i gonimy, gonimy, gonimy. Także teraz muszę zrobić reset i kogoś sobie wybrać.
No co, zieloną ekipę zostawię na następną walkę, natomiast teraz wezmę jakąś najmocniejszą, to chyba fioletową lub niebieską. Chyba fioletową, to jest najbardziej taka hmm, mocna, powiedzmy. Tylko teraz zmienię, nie wezmę Obakana, a wezmę sobie yy, Aemonę. Spróbujemy nią, chociaż może Cypriana... Nie, zostawmy. Chociaż Cyprian też nie byłby najgorszy. Średnia mana i riposta. Hmm. No ale dobra, jedziemy Aemoną, tutaj tylko dobitka, więc mam nadzieję, że to pójdzie jako tako. A, no dobra, są trzy, jeden w Telurię. Wyczyścimy ten środek. Oj, tu diamencik wszedł. No i co? Chaos. Dobra, a były trzy fioletowe przez moment. Dobra, są z powrotem. Jeden w Vivikę. Może wystarczy? Dobra, wystarczył i wszystkich uruchomiło. Dobra. Więc Teluria. Walimy tak, Kageburado Proteuszem, żeby nie zbierał many. I lekko go zadruć. Cała reszta wali Telurię, żeby nie uleczyła go. I udało się, więc teraz możemy grać sobie na boczku. Teraz widzicie, ten efekt, <clears throat> efekt wojenny nie zależy od jakby liczby klocków zrzuconych gdzieś na boku. Więc tak naprawdę gramy jako zwykły, może nie zwykły, ale jako najazd lub taką bitwę, bitwę w turnieju po prostu. No dobra, on już jest wykończony. Może jeszcze kogoś sięgnie, ale raczej nie zabije. No i odpadł. Dobra. Poszło. Mamy reset. No dobra, jedziemy dalej. Sobie kogoś. Eee, mamy ekipę niebieską, więc myślę, że tych dwóch czerwonych może by była najlepsza opcja. A nie, zieloną mamy, kurczę. Czyli dwóch niebieskich jakby gdzieś było. Dobra, spróbujmy i oni nie są najsilniejsi, nie ma nigdzie dwóch niebieskich. E, tą moją ekipę i tak muszę wybrać <laughs> z tych, co mam. E, tym razem, wiecie co, pomyślałem sobie, może zamiast Elkanena wezmę Kashreka. Może to leczenie coś pomoże. Także dwóch leczących. No, oczywiście klocków nie ma. Puścimy tam po prawej, coś weszło. Żółte w środku.
Czerwone, fioletowe się zrzucą. No weszło trochę dwa złożenia zielonych, ale już jesteśmy walnięci. Dobra, tutaj w niebieskiego to właśnie powinno wystarczyć. W Quintusa, kurczę, nie wystarczyło, dobra. On odpala, więc miejmy na... No nie, nie weszło. Quintus ciach i June kogoś zabiera. Ach, z dwojga złego <laughs> chyba naj, najlżejszy wymiar kary dostaliśmy. O, tu pięknie się złożyły, ale super combo odpaliło również Marianę. I za chwilę odpali Juna. Nie, nie. Całe szczęście. Horgal poszedł już do piaseczku. Dobra. Próbujemy tą prawą stronę, bo Marianna może unikać. Nie pamiętam, czy ma talenty, czy nie. Ale generalnie klockami walimy Marianę, prawą stronę walimy umiejętnościami. June nas oślepił, mamy dwa złożenia. Mariana, mam nadzieję, jakiś unik. Pięknie jest unik. Margaret, znowu zielony w Marianę. I widzicie, no zielonych nie ma, wszystko jest. Może trochę mało czerwonych, ale i żółtych, ale generalnie wszystkie klocki są. Zielonych nie ma praktycznie w ogóle, no żółtych też nie ma w ogóle. Dobra, weszło zielone. Mariana znowu, tym razem nie ma uniku. Tak porozdzielali mi tych bohaterów, no niech ich. Dobra, ciach i po na prawą walimy. A, spróbowałem na lewą, kurczę. <laughs> Ryzyk fizyk, dobra, poszło. Bo Melendor miał leczyć, dlatego to zrobiłem. Ich Melendor. W związku z tym ryzyk fizyk stwierdziłem, że albo ją załatwię, albo, albo ją uleczy i w zasadzie stoimy w punkcie wyjścia już ze wskazaniem na przegraną. A tak, o, dobra, na szczęście nie Melendora. Dobra, znowu trzy żółte w pustkę. Wszyscy nabici i jedziemy tą stronę, ciach. Skupmy się na Melendorze może, to nie będzie, jak przestanie uleczać, to duży, du, <laughs> duży problem nam po prostu z głowy odejdzie. Teraz się naciągnęło trochę zielonych, więc walimy te ze spodu, żeby się nie rozeszły. Oni się uleczyli w międzyczasie. Podciągniemy sobie do góry zielonego.
No i zobaczmy, cyk, jedno złożenie, wyleczymy, uderzymy, drugie złożenie, June oberwał, trzecie złożenie weszło, to po Kadilen powinien June już, tak jest, odpaść i Margaret załatwiła Melendora, dobra, jest ok, jest ok. I dzięki temu zwycięstwu wyszliśmy na jedenaście punktów przewagi. E, najlepszy mój wynik, fantastycznie, znowu poszło. Zero ataków przeciwników i w sumie nasz, naszych też zero. Także wszystko do końca wykorzystane. jedenaście punktów wygrana, naprawdę fajnie. Dobra, za chwilę podsumowanie wojny. Do zobaczenia. Hej. I podsumowanie wojny. Eee, najlepszy mój wynik to nagrody, jakie otrzymałem za to. Także nie ma się co spinać. <laughs> Tylko żeby wygrać chyba. Eee, zobaczmy. Tu pamiętamy, nie? jedenaście punktów przewagi naszej. Tak punktowali inni. Zobaczcie. Wszystkie ataki oddane. I z jednej, i z drugiej strony, także gratulacje dla przeciwników za wytrwałą walkę do końca. Dobra, dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie i oglądajcie moje filmy. Dzięki za to i za wsparcie. Trzymajcie się. Do następnych wojen, turniejów i innych filmów. Trzymajcie się. Hej.